Walka Tomasz Adamek, Michael Grant. Walka bardzo ciekawa, ponieważ Grant jest pięściarzem, który ewidentnie najlepsze lata ma za sobą, ewidentnie niespełnionym wielkim talentem, takim motorycznym talentem, natomiast jest dwumetrowym pięściarzem, prawdziwym, ciężkim. Jeżeli Tomek rzeczywiście próbuje, że tak powiem, celować walkę z braćmi Kliczko, to na pewno walka z Grantem jest bardzo ciekawym, dobrym doświadczeniem dla Tomka. A ponieważ mimo, że tak jak powiedziałem, Grant nie jest już na pewno dzisiaj pięściarzem z najwyższej półki, ale przez swoje rozmiary, przez swój wzrost, przez swoją siłę fizyczną, na pewno ta walka wzbudzi emocje, sam z wielką przyjemnością ją obejrzę. Ciężko powiedzieć, czy ta walka oznacza, że rzeczywiście Tomek będzie walczył szybciej lub później z braćmi Kliczko, natomiast wbrew pozorom nie tak dużo jest tych pięściarzy wagi ciężkiej z jakimkolwiek rozpoznawalnym nazwiskiem, a do tego jeszcze zawodnik, który właśnie ma parametry prawdziwego ciężkiego. I stąd myślę, że wybór był dosyć naturalny, myślę, że bardzo trafny.